Chcesz zdobyć najlepsze skiny z C S G O? Sprawdź C S G O Cases kropka com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Użyj rewkodu, aby otrzymać darmowe pół dolara na start. C S G O Cases kropka com.
Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie.
Gamu Fal!
Zawodnik na wagę wyniósł siedemdziesiąt siedem trzysta. Brawo, czyli limit wagowy wypełniony.
A jego przeciwnikiem będzie Maciej Szewcu Szewczyk!
Maciej ważył siedemdziesiąt siedem pięćset, a więc dwieście gramów więcej. Brawa. Zapraszamy panowie teraz na face to face stare down. Powiedz, jak to będzie, mówiłeś Legnica, my się nie przytulamy. Co się wydarzy jutro? Nikt tego nie będzie oglądał.
Nikt tego nie będzie oglądał? Co? Pobijemy się dobrze, damy dobre widowisko sportowe, otworzymy tą galę tak jak należy i pokażemy, że w Fame M M A też można mieć wysoki poziom sportowy.
Dziękuję. Gamu już stał tutaj. Powiedz, bo ty jesteś zdecydowanym faworytem tego pojedynku i tak naprawdę największym na całej karcie. Jak się z tym czujesz?
Kompletnie o tym nie myślę, jestem gotowy na jutro. To są tylko przewidywania bukmacherów, ale ja pokażę, że nie były błędne.
Piotr Pająk!
Przekonajmy się, ile wykazała waga. Równe siedemdziesiąt siedem kilogramów. Brawa!
Alan Alanik Kwieciński!
siedemdziesiąt siedem sześćset, a więc faktycznie sześćset gramów cięższy od Piotrka.
Stawką tej walki będzie pas X F C.
Ale widać ogromny szacunek między panami. Jak bardzo cieszysz się z tego pojedynku i z debiutu dla Federacji Fame M M A?
No bardzo, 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 że będę mógł zaprezentować tu swoje umiejętności, będę mógł pokazać, co się nauczyłem. Fajnie, że to Alan jest moim przeciwnikiem. Pokażemy na pewno, na co nas stać.
Alan, Zmierzysz się w formule K jeden, czyli w tym, co się, w tej, której się czujesz najpewniej, ale często Piotrek powtarzał, nie zapomniałeś chyba, że ja dwa lata mieszkałem w Tajlandii, więc na pewno będzie na to on pojedynek przygotowany. Jak sądzisz?
Ale ja też jestem bardzo dobrze przygotowany z tego względu, że jestem pod, dobrymi, pod bardzo dobrymi skrzydłami, czyli najlepszego zawodnika tutaj w Polsce, Dominika Zadory, który jest tutaj cały czas ze mną. Jestem bardzo i cieszę się przede wszystkim, że jestem underdogiem. Cieszę się, bo zero presji. To teraz Piotrek musi udowodnić, że co tak naprawdę robi w tej Tajlandii, Tajlandii, więc mówię i, i przede wszystkim i przede, ta, i przede wszystkim pas zostaje w Polsce, nie pozwolę, żeby on podróżował gdziekolwiek.
Dziękuję bardzo. Piotrek powiedział, że lepiej nie.
Pas zostanie w Polsce, ale u moich rodziców.
Drodzy Państwo, najbardziej sportowy pojedynek, który zobaczymy jutro na gali, czyli Piotr Pająk oraz Alan Kwieciński.
Patryk Mortalcio Baran!
Rozumiem, że to aluzja do zielonego pasa hejtera. Jak wagowo? Patryk Baran wniósł równe siedemdziesiąt sześć kilogramów. Brawa!
Mariusz Hejter Słoński!
Mariusz, który za dużo nie mówi, tylko robi. A na wagę wyniósł siedemdziesiąt pięćset, a więc tylko pięć, aż, przepraszam, pięć i pół kilo lżejszy. A więc warunki fizyczne i siła po stronie Mortalcia.
Ale już zasięg po stronie hejtera.
To jest wymiana uprzejmości, mocno widać. Chciałem spytać o nowy challenge, ale nie. Fantastyczna praca w stójce, czucie dystansu, ale wszedłeś tutaj w elementach w, judo, w judoka czarny pas. Co to miało oznaczać?
E, ogólnie to jakby mało osób o tym wie. Osoby, które oglądają mnie, no to wiedzą. Mój kolega, znaczy mój przyjaciel, znaczy trenuję judo dzięki mojemu przyjacielowi. E, trenerów mam od judo. E, on ćwiczył e, całe swoje życie, od piątego roku życia i dwa lata temu miał wypadek, więc to było jakby i teraz e, porusza się na wózku, więc to była jego judoga e, i to jakby dla niego to zrobiłem w wyrazie szacunku.
Bardzo szlachetno, brawa. Inicjatywa. Hejter, powiedz, co ty masz teraz w głowie, bo ty jesteś bardzo cichym człowiekiem.
Ja mam takie mieszane uczucia. Wydaje mi się, że tutaj troszeczkę y, mi nie wyszło ta, y, ten media trening, ale można się pomylić, wiadomo, tutaj są kamery, można się lekko zestresować, ale jutro po prostu postaram się pokazać drugi raz, nie zawieść.
Czyli zasłona dymna, jak wcześniej z judo. Proszę Państwa, duże brawa dla obu panów.
Dagmara Szewczyk!
Dagmara wniosła na wagę pięćdziesiąt sześć dziewięćset. Brawo. Limit wagowy tutaj to sześćdziesiąt jeden dwieście.
Zusie!
Krokiem kocicy wchodzi na wagę, a waga mówi pięćdziesiąt dziewięć sto. Więc no, waga troszkę cięższa Zusie.
Dziś jakby spokojniej niż na konferencji.
No więc Dagmara, rozmawialiśmy wczoraj, przedwczoraj, jesteś underdogiem tutaj, a powiedz mi, jak ci z tym jest?
Ja jestem zadowolona, bo dzięki temu e, mogę pokazać więcej. E, ludzie się nie spodziewają tego, co mogę pokazać. I generalnie, no tak jak też Alan powiedział, <laughs> dzięki temu, że jestem underdogiem, Zusi ma większą presję pokazać tego, że jest lepsza.
Dziękuję bardzo. Jest demoniczna Zusie. Powiedz mi, czy możemy się jutro spodziewać petardy nie tylko w oktagonie, ale i w wejściu do tego oktagonu?
Ależ oczywiście, to jest to, co już od dawna zapowiadam. E, po drugie, nie ma żadnej, żadnej presji na mnie, bo po tym, co pokazałaś, ile masz osiągnięć i jak wielkim sportowcem jesteś, to nie będzie wstyd przegrać. Ja jestem starym ćpunem, więc e, wiesz, od sportowca wymaga się więcej. E, mam nadzieję, że pokażesz tam, no chyba nic więcej nie trzeba dodawać. A poza tym e, chciałabym, żebyście em, oglądali moje wesołe wejście, ponieważ ja będę cała w tatuażach z henny. Będę miała sponsorów z henny oczywiście.
Szczera do bólu Zusie.
Piotr Szeli Szeliga!
dziewięćdziesiąt pięć sto, a więc prawie pięć kilo poniżej stu kilogramów. Dziękujemy. Proszę.
Piotr Bestia Piechowiak!
Piotr waży sto dziewięć trzysta, a więc faktycznie odrobinę cięższy. Do, tu może być gorąco.
Oj, oj, oj!
Arogancki uśmieszek bestii. Wściekłość w oczach, w oczach Shelly'ego.
I symboliczne pocałowanie pięści. I na ile to personalny konflikt jest dla ciebie, bo odnoszę wrażenie, że bardzo.
W stu procentach. Wiesz, ludzie myślą, że to jest jakaś, wiesz, ustawiana akcja czy coś, ale ja sobie nie pozwolę na pewne rzeczy i tyle. Mam pewne zasady i, i się ich trzymam. Czasami na tym tracę, czasami zyskam, ale, ale jestem cały czas sobą i tyle. I to najważniejsze.
Dobrze, dziękuję bardzo. A teraz Piotr Bestia Piechowiak. Powiedz mi, jak widzisz swojego przeciwnika? Widać, że jest od ciebie odrobinę lżejszy. Zapewne będzie szybszy.
Mi to nie przeszkadza. Jestem wytrenowany tak, jak się należy.
Gabriel Arab Al-Sulwi!
No i zobaczmy, ile Arab wyniesie na wagę. A więc osiemdziesiąt siedem siedemset.
Paweł Tybori Tyburski!
osiemdziesiąt osiem pięćset. Proszę panowie do stare-downu. U, pierwsze emocje. Co się wydarzyło teraz?
No kurczę, chyba Paweł po prostu w bliskim kontakcie y, nabiera agresji.
Dziękuję. Paweł, jak ty to skomentujesz?
No, już jest walka. Już się zaczęła.
Czyli mode, fight mode on.
Tak jest.
Panowie, bardzo dziękuję.
Amadeusz Ferrari Roślik!
Do osiemdziesiąt trzy dziewięćset.
No i oczywiście formuła K jeden, żeby Wiewiór mógł udowodnić, że w swojej najsłabszej płaszczyźnie jest mocniejszy.
osiemdziesiąt jeden czterysta.
Maksymilian Wiewiór Wiewiórka!
osiemdziesiąt jeden trzysta to jest oficjalna waga Wiewióra. Zapraszam panowie do stare-downu.
Idziesz na śmierć jutro, wiewiórko. Born to die. Zdziwisz się. Nie mogę.
No, no właśnie, no właśnie, jak bardzo się zdziwi.
Tak. Wszyscy mówią, że jestem tak pozytywny, że się uśmiechają na mój widok, więc możliwe, że to będzie też moja tajna broń. Zacznie się śmiać w ringu, a ja będę go lać, nie?
I całe napięcie piorun szczelił.
A co na to powie Amadeusz Ferrari?
No tak czułem jakąś delikatną chemię, zaczyna buzować, ale no, no sam słyszałeś, wszyscy się śmieją, kurde. No co, no. No co, no i, i idę tak naprawdę, idę go zabić jutro, no kurde. Próbowałem go nienawidzić, ale sami widzicie, kurwa.
Czyli jednak będzie, będzie chemia. Drodzy Państwo, jutro pojedynek w Formule K jeden, a wystąpią oczywiście w nim Amadeusz.
Michał Sobota Sobolewski. Czyli sponsor jest.
Mimo że rogaliki to waga siedemdziesiąt sześć trzysta zrobiona. Bez problemu. Dziękujemy, Michał.
Filip Filipek Marcinek.
Pana to siedemdziesiąt siedem kilo. siedemdziesiąt pięć osiemset. A więc dużej różnicy między panami nie ma.
Dał do spróbowania Boxdelowi. Cesarz też miał takich swoich gości od sprawdzania, czy nie zatrute.
Zajebiste.
Czy chciałeś udowodnić tym, czy pokazać, że robienie wagi nie było dla ciebie dużym problemem? Dobrze to odczytałem?
Dokładnie tak.
Dziękuję, powodzenia jutro. No i ten facet, który stoczył tyle pojedynków, ale mówię lirycznych, no to co się jutro wydarzy w klatce?
Że będą realne punche na mordę, a nie takie wyimaginowane.
No i więcej dodawać nie trzeba.
Marcin El Testosteron Najman!
sto dziewięć trzysta to jest waga, którą Marcin wniósł.
Kasjusz Don Kasjo Król Życiński!
dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, a więc faktycznie różnica między panami. No i uwaga.
Spełnię twoje jedno marzenie. Wyślę cię do karetki.
Karetka, tam gdzie lubisz, tylko z tyłu niestety.
Dziękuję i przodem proszę panowie do fotoreporterów.
Jutro zobaczymy, czy mowa jest złotem, a milczenie srebrem, czy jednak odwrotnie.
Jak widać, ten konflikt naprawdę jest personalny. Nie powiedział ani słowa, zmrożony tylko wzrok w kierunku Kasjusza. Na pewno w ten sposób chcesz dzisiaj zakończyć tą konfrontację wzrokową.
Na szczęście czas tych dyskusji już się kończy. Jutro skończę go w oktagonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Marcin Najman. Król Don Kasjo. Yy, próbowałeś sprowokować Marcina. Yy, nie wyszło.
Nie chciałem sprowokować. Jutro jest czas walki, tak jak to powiedział na tym, na zebraniu, że no fight, no money. Kurwa, przecież on nigdy fightu nie stoczył, a zawsze hajs zgarnia. E, więc no to, to kurwa, ten żart ci się nie udał, Marcin. No i co, jutro pizda rura gaz i skończy tak jak mój poprzedni Mercedes, czyli rozjebany.
Krótko na temat.
Kacper Błoński!
Kacper Błoński wniósł na wagę osiemdziesiąt sześćset.
Marcin Dubiel!
Marcin wniósł na wagę siedemdziesiąt dziewięć trzysta, więc ten kilogram trzysta różnicy zapraszam na face off. Kacper uśmiecha się ironicznie to. A Marcin to odwzajemnia. Widzieliśmy dzisiaj z Anzorem stójkę, ale rozumiem, że to nie tylko to, na co najbardziej kładliście nacisk, bo nie wierzę, nie wierzę, że człowiek, który wywodzi się z zapasów, nie zrobił tego z tobą.
E, Jesteśmy przygotowani na wszystko, a szczególnie na Marcina. Jak się pręży tam, patrzcie.
Dziękuję bardzo, Kacper. No i z nami Marcin. Tak samo widziałem oczywiście stójkę i byłem i w jednym, i w drugim e, okresie przygotowania, trochę przynajmniej. E, czy jesteś zadowolony z tego, jak przepracowałeś te niespełna trzy miesiące? Bo przypomnijmy, że tyle e, się przygotowałeś.
Tak, dwa i pół konkretnie. E, Jestem bardzo zadowolony, myślę, że ciężej pracować się nie dało i e, jutro, jutro to zweryfikujemy.
Dobrze, bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, e, walka wieczoru pomiędzy Kacprem Błońskim a Marcinem Dubielem. Brawa!